Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
1, 2, 3, 4.
1, 4.
Teletubbies. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky,
La La,
Po, Teletubbies, Teletubbies,
Mówią wam hejo!
Hejo! Tulimy!
O-o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo!
Dookoła, dookoła.
Dookoła, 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 dookoła.
O!
O!
O, Tinky Winky! Dipsy!
Lala! Po! O!
Dipsy!
O! Hejo!
Hejo! Hejo, hejo!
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 Cześć!
Hejo, hejo!
Jedziemy na przejażdżkę. Będziemy się kręcić dookoła. To motor. A to duża łódka. To autobus piętrowy. To rower. To wyścigówka.
Chłopcy i dziewczynki, jesteście gotowi?
Zaczyna się! Jeździmy dookoła. Dookoła i dookoła. Jeździmy bardzo, bardzo szybko. Uwielbiam jeździć dookoła. Machamy mamusiom i tatusiom. Cześć, mamo! Przejażdżka skończona. Wszyscy wysiadają. Pa!
Pa, pa!
Pa!
Pa, pa!
Pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
O!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze! Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Hejo!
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 Jedziemy na przejażdżkę. Będziemy się kręcić dookoła. Dookoła i dookoła. Pa, pa! Pa, pa!
Czas na teledzidziusie! Czas na zabawę z teledzidziusiami!
Zabawa z teledzidziusiami!
Zabawa z teledzidziusiami! Teledzidziusie chcą się pobawić. To Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping.
Teledzidziusie!
Dipsy!
Fioletowy!
Tinky Winky! O! Zielony!
Dziś była kolej Dipsy, żeby pobawił się z teledzidziusiami.
Dipsy! Dipsy pobawi się z teledzidziusiami!
Teledzidziusie teledzidziusiami!
Pobawi się z Hejo, teledzidziusie!
Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping chciały się pobawić z Dipsy.
Hejo, Dada! Hejo!
Ba, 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 ba. Da, da, ba, ba, p, p, p. Hejo!
Dipsy pobawił się w dookoła.
O! Dipsy pobawi się dookoła!
Pobawi się Pobawi się dookoła! Dipsy pobawi się dookoła!
Ha! Hop. Dookoła! Teraz, teledzidziusie!
Ba, ba. Da, da.
Hej!
Dzidziusie się obracają! Dzidziusie się obracają!
Dipsy bardzo rozśmieszył teledzidziusie, ale czas już iść.
Czas już iść!
Papa, teledzidziusie.
Pa, pa!
Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping. Wkrótce znów się pobawimy.
Pobawimy się!
Teletubisie uwielbiają bawić się z teledzidziusiami.
Teletubisie uwielbiają bawić się z teledzidziusiami!
Teletubisie uwielbiają kręcić się dookoła.
Dookoła! Dookoła jeszcze raz!
Dookoła,
Dookoła jeszcze raz! Jeszcze raz!
Jeszcze! Dookoła, dookoła!
Czas na teledzidziusiowe spanie. Czas na teledzidziusiowe spanie. Czas na teledzidziusiowe spanie.
Teledzidziusiowe spanie.
Nadszedł czas, żeby teledzidziusie poszły spać.
Teledzidziusie idą spać.
Dobranoc, Dada. Dobranoc, Ambi Pambi. Dobranoc, Ba. Dobranoc, Ping. Teledzidziusie idą spać.
Dobranoc, teledzidziusie, dobranoc.
Teledzidziusie już śpią.
Teledzidziusie już śpią.
Teletubisie kochają teledzidziusie.
O, teletubisie kochają teledzidziusie.
Teletubisie bardzo się kochają.
Jeszcze raz tulimy.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, pa, pa!
Papa, Lala.
Pa, pa.
Papa, Po.
Pa, pa. A kuku!
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, teletubisie.
Pa, pa.
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O!
Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.